Witam serdecznie, słuchajcie, jesteśmy w Akademii Sportów Walki Wilanów, a ze mną trener Mirosław Okniński. Dzień dobry, panie trenerze.
Witam wszystkich. Słuchajcie, nowy partner, ubrania od Szóstaka, Szóstak Łowiectwo, Sweet Team. To jest e, naprawdę fajna marka ubrań. To są ubrania myśliwskie, ale też każdy może, każdy młody może się ubrać w te ubrania. Są wygodne, naprawdę na każdą pogodę.
Okej, słuchajcie, to, to, to jedziemy dalej. Zaczynam od pytania. Jest inny motyw przewodni, który chciałem dzisiaj poruszyć, natomiast zacznę troszeczkę od innego wątku, ponieważ ostatnio u nas w studiu gościł Paweł Tyburski i sprawiał wrażenie gościa, który przyznawał bez bicia, że do tej pierwszej walki kompletnie z własnej winy się nie przygotował. Mówię oczywiście o walce z Michałem Pasternakiem, ale teraz to ma być Paweł Tyburski dwa zero. Ja nie chcę pana pytać, czy Paweł Tyburski wygra z Michałem Pasternakiem, bo ja wiem, kto tutaj jest faworytem. Ja chcę zupełnie szczerze zapytać o to, czy Paweł Tyburski może wysoko zawiesić poprzeczkę Michałowi, czy to może być dla Michała naprawdę dużo większe wyzwanie niż w tym pierwszym pojedynku?
E, słuchajcie, co ja mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o Pawła Tyburskiego, to po walce będzie klęczał i przepraszał, że w ogóle tam obrażał Michała. A jeżeli chodzi o Michała, no to jest duża różnica umiejętności. To, co jest groźne u Tyburskiego, to to, że jest młody i że po prostu jest, wierzy w siebie, a tak naprawdę to on jest przestraszony i tylko ze strachu może coś zrobić. Także słuchajcie, mybionic kropka p l, suplementy i odżywki dla sportowców, na hasło Mirek dziesięć, dziesięć procent zniżki.
Słuchajcie, jedziemy dalej, bo to jest tak, że ostatnio dużo się mówi o tym, że Ferrari już nie będzie trenował w tym miejscu i gdzieś Amadeusz też do tego nawiązał. On mówi o tym, że wierzy w to, że być może kiedyś jeszcze wasze drogi się skrzyżują, natomiast też mówi o tym, że być może w tej całej sytuacji jest drugie dno, czytaj, że być może jego trener będzie gdzieś tam w niedalekiej przyszłości trenował któregoś z jego rywali. Coś jest na rzeczy?
Znaczy tak, pierwsze to usunąłem Ferrariego z tego, z klubu, a później się zgłosił zawodnik, który by chciał trenować i później się okazało, że może będzie walka tego zawodnika z Ferrarim. Ja powiem w ten sposób, że ja ogólnie nie robię tak, że nie robię walk takich, że ktoś u mnie trenuje i ja specjalnie wyrzucam tą osobę, żeby z, z kimś z mojego teamu zawalczył. To, tego nie robię, tylko ja po prostu usunąłem Ferrariego, a nagle dostałem telefon, że ktoś chce przyjść u mnie trenować do walki z Ferrari. Ja mówię, zapraszam, jeżeli on e, nie, nie wywiązuje się z treningów, nie słucha, nie uzgadnia ze mną walki, w ogóle e, po prostu lekceważy mnie, no to, to nie ma problemu, to ja mogę przygotować zawodnika do, do walki z nim. Ale ogólnie to nie jestem jakby za takimi walkami, gdzie mój zawodnik tam były, walczy z, z moim zawodnikiem, ale jak już trzeba, no to trudno.
A to ciekawe, bo ja myślałem, że to jego usunięcie z klubu to jest bardziej taki przytyczek gdzieś w ucho, żeby Ferrari być może już się ogarnął w takiej e, ostatecznej sytuacji, ale skoro już taka decyzja trenera, że ten zawodnik, który ma z nim walczyć, może tu trenować,
Ale Ferrari i tak powiedział, że nie będzie yy, tej walki. Że on, że on po prostu nie podejmie walki. Więc jakby ten zawodnik jakby miał przyjść trenować do Ferrariego, a Ferrari nie podejmie walki, no to może przyjść i trenować, ale do innej walki. Bo Ferrari nie chce walki.
czyli rozumiem, że nie chodzi o Denisa.
Nie. Nie.
Okej.
Swig, nie, <laughs> Swag Detailing, Cosmetics, najlepsze kosmetyki samochodowe.
Dobra, jak wywołałem ten temat, to oczywiście to jest ten główny pretekst tego spotkania, bo trudno nie chcieć od trenera uzyskać jego opinii na temat tego pojedynku. Ja powiem tak, jak w tym świecie coś się zaczyna dziać, to ja myślę, że nie dzieje się przez przypadek. Ferrari kontra mm, Denis Załęcki, pojedynek, który być może w przyszłości dojdzie do skutku. Ja chciałem pana trenera zapytać, kto byłby faworytem takiego starcia?
Nie interesuje mnie ten pojedynek i nie będę się wypowiadał.
O, to trener mi teraz zepsuł całe spotkanie. <laughs> To dziękuję bardzo.
No, dziękuję. Słuchajcie, garant, profesjonalna broń i Delta Optical, doskonała optyka. Słuchajcie, już, już dzisiaj jadę na targi do Kielc. Będę zadawał, tam będzie e, dużo policji, bo to są mm, targi takie bezpieczeństwa. Będę chodził i będę z młodym policjantem zadawał pytanie, kto nie skacze, ten z policji. Zobaczymy, co oni jak oni zareagują na to. To będzie fajne. E, także będzie na wesoło.
Czekam na ten content, słuchajcie. Skoro mam nie pytać o walkę, to będę krążył dookoła, ponieważ to też jest temat, z którym chciałem się spotkać, bo e, e, dla którego chciałem się spotkać. Jak? Denis Załęcki mówi, że on sobie to wszystko już w głowie przepracował. Słuchajcie, jak Denis Załęcki mówi, że będzie dwa zero albo trzy zero wersja Denisa Załęckiego, chyba nie pierwszy raz w ogóle to mówi, to trener mu wierzy, to znaczy pytanie brzmi, czy Denis Załęcki taki stary, lepszy niż ostatnio widzieliśmy, może jeszcze wrócić?
Nie wiem, nie jest moim zawodnikiem, nie mogę się wypowiedzieć. Nie wiem, czy wróci, czy nie wróci, a w ogóle mnie to nie obchodzi. <laughs> Gugu to rodzina, słuchajcie, muzyki Szpaka, także Szpaku, najlepsza muzyka. Pozdrawiam was.
Nie chce pan powiedzieć mi nic o walce Ferrariego z Denisem, natomiast ludzie się zastanawiają, jak to jest, bo gdzieś teraz taki konflikt, a kiedyś, to pan mi pewnie powie, czy tak było, bo z naszej perspektywy wydawało się, że tam nie było żadnych złych relacji, ewentualnie były po prostu takie neutralne, na linii Amadeusz kontra Denis.
Nie, oni się tam lubili, w miarę nie było, konf- nie było konfliktu. Ale to jest ich sprawa, a mnie to w ogóle nie obchodzi. Oni nie trenują u mnie, nie mam nic wspólnego już z nimi.
Także niech tam walczą, niech się biją, niech się obrażają, to już ich sprawy. Ja w to nie wnikam. Szóstak, łowiectwo. Słuchajcie, to jest super marka ubraniowa, polecam.
A to ciekawe podejście, bo ja właśnie uważam, że trener wtedy, skoro to nie są trenera zawodnicy, przynajmniej w tym momencie, to jako niezależny ekspert mógłby zabrać głos na temat takiego pojedynku.
Tak, i zabieram, bardzo wam opowiem wszystko o Ferrarim i o, o tej walce Ferrari kontra e, Denis.
Denis?
Mam to gdzieś.
To jest bardzo ważne stanowisko. Tytuł już mamy tego, nie ma, nie ma żadnego problemu, ale tak na poważnie, jakby Ferrari przyszedł do trenera i powiedział, że chce do tej walki przygotować się tutaj, to nie ma powrotu już, to dosyć jednoznaczne.
Nie, za żadne pieniądze. Za, nie, do tej walki to za żadne pieniądze.
Dlaczego?
Dlatego.
Dlatego, dlaczego akurat do tej walki?
No dlatego, że po prostu on musi trochę swoje przecierpieć, trochę być poza klubem i wtedy może doceni.
A, czyli kara jest jakaś jednak tutaj, musi swoje Ferrari teraz odcierpieć, rzeczywiście. A jakby Denis Załęcki przyszedł i chciałby potrenować, bo kiedyś tu był i dobrze mu się trenowało, poza tym, że ktoś go kontuzjował, już nie będzie mu wypominać tutaj tego, no to może by chciał tutaj poćwiczyć.
Znaczy ja nie, nie chcę, żeby Denis tu trenował. Ja akurat jak tu był, bardzo fajnie się zachowywał, był w porządku, do niego nic nie mam, a później się wypowiedział, że no jacyś ludzie przyszli do niego i mu powiedzieli, że Okniński to taki. Te osoby, co mu to powiedziały, to same są otoczone konfidentami i po prostu e, ludźmi takimi, co e, się rozpierdalają na lewo i prawo, a będą mówić, kto jest jaki sztywny, co jest tego. Mnie to nie obchodzi, jadę na targi Polsekur, także zapraszam, obserwujcie w Kielcach targi e, takie o, o bezpieczeństwie. Ja idę drogą, e, jestem propaństwowy, a drugie jestem e, za, e, bliżej mi do, do, do policji i do służb niż do jakichś e, pseudogangsterów.
A muszę coś powiedzieć, odejdę od tematu a propos Olka Oknińskiego, tylko proszę się ze mnie nie nabijać i wy też się nie nabijajcie, bo postaram się to uzasadnić, bo dla mnie to jest materiał na U F C w przyszłości. Dlaczego? Bo ja zawsze patrzę na zawodników, którzy są prowadzeni przez ojców, trenerów, tudzież byłych zawodników, a więc od y, najmłodszych lat gdzieś są z tym sportem za pan brat i bardzo blisko i są dobrze prowadzeni. Po drugie, warunki fizyczne, bo ma znakomite, wiadomo, może gdzieś tej masy mięśniowej nabrać, i wtedy, jeżeli chodzi o tę kategorię wagową, załóżmy ciężką, no to będzie naprawdę kocurem. I ja uważam, że właśnie nie za szybko, ale powoli, tak jak trener zawsze mówi, to jest gościu, pana syn naprawdę może zajść wysoko.
A, nie, nie, jakby tam, ja bym się nie, e, tak bym się nie rozpuszczał, e, w sensie, że Olek ma wielkie, jak to mówi, możliwości, bo jest <laughs> wielki, a, ale też takie wielkie osoby są narażone na, na kontuzję, e, dlatego że są duże przeciążenia, trzeba bardzo mądrze to prowadzić i bezpiecznie. Jeżeli Olek będzie chciał iść taką drogą spokojną, wyważoną, to za kilka lat może być naprawdę bardzo dobry, a jeżeli będzie chciał szybko, to będzie miał po prostu kontuzję i, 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 i i nic z tego nie będzie, no nie? Także ja tam się nie, nie, nie rozpuszczam i się nie podniecam tym, że, że będzie jakąś tam gwiazdą. Po prostu ma potencjał bardzo duży, a co z tego będzie, to zobaczymy.
Dobra, to już też zbliżając się do końca tej naszej rozmowy, chciałem zapytać, bo trener się śpieszy na targi w Kielcach, czy już ustaliliśmy, chciałem zapytać o, o, o Lizaka, bo to jest tak, że Lizak trenuje, ale wiem też, że no jest zakochany, ma inne rzeczy na głowie. Ja zastanawiam się, czy trener się nie martwi, że Lizak gdzieś odejdzie od tego trenowania na rzecz takiego właśnie gdzieś tam podąży za serduszkiem, świat celebrytów i tak dalej.
Wiesz, każdy wybiera swoją drogę. Ja tutaj trenowało bardzo wielu zawodników. U mnie jeden poszedł w lewo, drugi w prawo. I jedni, jedni robili karierę, drudzy zmarnowali te kariery. A więc ja, ja, ja staram się pomagać, ale tyle, ile mogę, a to zawodnik decyduje, gdzie pójdzie i co zrobi.
Dobra, trenerze, <laughs> może trener mi na to pytanie odpowie.
No.
A Denis Załęcki to chyba nie jest tak słaby jak w tych ostatnich pojedynkach z Wielkim Bój z Danielem Omielańczukiem. Czy jest aż tak słaby?
A ja nie wiem, bo, bo ja nie chcę, yy, ja nie jestem fachowcem yy, od Denisa, no nie? A Denis odszedł od nas, yy, wypowiedział się, że coś mu tam ktoś powiedział i on się posłuchał. Dla mnie po prostu, ja nic do niego nie mam, ale nasze drogi się rozeszły i nie będę się wypowiadał o nim.
Dobra, to słuchajcie, nie wiemy, kto jest faworytem pojedynku Ferrari kontra Denis Załęcki, yy, oczywiście zdaniem trenera Mirosława Oknińskiego. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, trenerowi dziękuję za poświęcony czas, bo wiem, że trener się bardzo śpieszy. Coś tam się udało wyciągnąć, nie tyle co chciałem, ale to też jest bardzo cenna wiedza. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Słuchajcie, Szóstak, łowiectwo, najlepsze ubrania, na polowanie i nie tylko, także każda młoda osoba powinna się wyposażyć w, te strój, w ten strój. To jest super, super materiał, super jakość, także zapraszam.
Trener Mirosław Okniński był moim i waszym gościem. Ja nazywam się Michał Tuszyński, to jest redakcja Fansportu i piszcie w komentarzach, kto z waszym zdaniem jest faworytem pojedynku Denis Załęcki, Amadeusz Ferrari i przede wszystkim, czy w ogóle chcecie takiego pojedynku, czy chcecie to zobaczyć. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Dzięki, trenerze.
Dzięki.